No, mamy wstęp na lotnisko, ty nie leż tu.
<laughs>
Kurwa.
Ale wpchałem go.
<laughs>
To co, jedziesz przed? Aj, kurwa, bo orkisz.
Ej, no i chuj z nim.
Ej, kurwa.
<laughs> Ej, chyba on w tym samym celu.
Ej, obróć mnie, Sir.
Kurwa.
<laughs> Sir.
Skoczył.
A, no to se polatałem.
<laughs>
O! <laughs> Elo! Czekaj, ja spierdalam.
Czekaj, właśnie próbuję wskoczyć, bo mówię, ten słup rośnie szybciej niż ten. Eee, grzyby po deszczu. Jeps. <laughs>
Udało się?
No Orkis jeszcze wskoczył.
<laughs>
Tak, bo ktoś tam wjechał chyba.
Ta, W S T ten debil.
A, to chuj z nim. <laughs> Kurwa.
<laughs> Na ręcznym.
Nie, bo jeszcze widziałem, jak ty wsiadasz i chciałem cię jebnąć. <laughs>
A sam się jebni.
No bo chyba przyspieszenie z dupy wzięte, zbugowane.
O.
A.
<laughs> Zapraszam. <laughs> Zapraszam do kupna pojazdów. <laughs>
Ja również zapraszam.
To co, razem latamy?
No. O fuck, bo dam S M S-a.
<laughs> I co teraz?
E, nie, do, dobra, dobra, bo on jest na służbie, dwa wyjeżdża tylko autem. Luźna guma.
<laughs>
Ta, a tu Orkisz siedzi z O B S-em i tylko nas nagrywa. I...
Uuu, ale fruwam. O, ale lądowansko. Ej, ej, sir?
<laughs>
To jest mądre...
Kurwa.
To jest...
Ej, zwal mi, zwal lampę, zwal lampę.
Zwalnąłem.
No u mnie nie.
O, patrz jak parkowałem. <laughs> Zjebał.
Trochę typów się tam kręci z, z, ten, z przy mechu, więc trochę bym e, ten na razie się ogarnął. Jebać policję.
<laughs> Uuu. <laughs> O kurwa, spierdalam.
Ten pan nawet nie był na służbie, na skuterku.
O kurwa. Jeszcze jakiś evencik?
Tak.
Tak, skoki na, na lotnisko L S. Eee, głupi słowo.
<laughs>
Obróć mnie!
Kluczyki teraz dawaj, durniu.
<laughs> Masz, durniu. O, panie, ale lądowanko!
<laughs> Czekaj, czekaj, Orkisz teraz będzie skakał. Odpierdalanie na pylaj. Fuck, bo to jakiś tam konfident wjeżdża, a nie, zniknął się.
Ja spierdalam.
Nie, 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 bo odjechał se, odjechał se.
A już. O, panie.
Weno obróć.
Uj, ale się zjebało. Enk, dawaj, szybciej.
I... No co za szajs. Co, co, co?
No, Orange mi kurwa zrobił srakę.
Wy, wyskikowało cię.
I... Mhm.
Oj! Czekaj, to teraz twoje auto.
Ale M... Ale M T A za nich chuja nie chce kurwa zajarzyć, że y, mi wywaliło połączenie.
Bo M T A jest durne, jak ci wywali połączenie, to musisz M T A restartować.
No to kilol.
O fuck, bo ktoś tutaj startuje dronem. Fuck. I... Wzium.
Śmierć konfidentom. Kurwa, znowu oblałem się Liptonem na stole. Kurwa.
<laughs>
No, dobra, wezmę starą metodą, czyli zetrzyj to rękawem.
Czym?
Rękawem.
A.
Znasz tej metody domowego oczyszczenia?
Znam. Tak samo jak metoda na czyszczenie twojej starej.
Idź w dół.
Wzajemnie. No już jadę po ciebie. Ja już dwoma autami wyskoczyłem.
Aha, czyli wziąłeś tam to auto już i wyskoczyłeś? Wejdź do M T A.
Ej, właśnie, zapytaj się Orkisza, czy wbija na Discorda, czy coś.
M T S jesteśmy.
<clears throat> A, nie ma to jak moim główkiem.
<laughs> Co ty tam odpierdalasz?
Nie zostawiasz mi innego wyboru, nie?
<laughs>
Wiesz, wystarczy, że się obrócę na chwilę.
Mm.
Już to gówno stoi. No, ja pierdolę. Wiesz, wiesz jak w sumie zrobić, żeby to gówno się nie respiło?
No.
Nie możesz za bardzo odjechać z- daleko od tego gówna. Orkisz się obudził. Do skoków.
No. Nie na długo.
Oj, sir. I need rotating. Gościu na, no, no, na moim dachu stał.
Ej, nie wyjeżdżaj, nie wyjeżdżaj, tylko wyskocz se. Jak człowiek.
Kurwa!
No, no dobra, dobra, idzie na koła.
Sir? Dachowałem.
Oj! Oj. Oj. Oj.